Witam. Niech was nie zmyli, nie zmylą pierwsze klatki y, filmu. Nie, nie przeszedłem operacji plastycznej. Temat dotyczy no, tego, że krytykuję wszystkich. Była taka wypowiedź, y, pod, komentarz pod filmem o Adamu Nieśmiałku, ale ze względu na to, że zawierała obraźliwe treści, został ten użytkownik zablok- zablokowany. Teraz może się podniecać i czytać swoje wypowiedzi, ale nikt inny ich nie zobaczy. No ale co do tego, że wszystkich krytykuję, no to zobaczcie. Mam takie playlisty jak niepolecane kanały na YouTubie. dziewięć filmów. Teraz polecane kanały jedenaście. Polecane czasopisma pięć filmów. No i sami wyciągnijcie wnioski, czy krytykuję wszystkich. Było to ten, zanim zablokowałem tego użytkownika, obejrzałem film, do którego podchodziłem sceptycznie. Zresztą każdy wie, kto mnie zna, że nie znoszę tego gościa. Mało kto go chyba lubi, poza wyznawcami jego bym nazwał wiary. Podobno Mirek z Atnel-a to, to nie, no to to jest tak Bóg, tak go określają, albo że to jest stan umysłu. No i zmartwię tu yy, wszystkich, którzy mieli A V R-owe klapki na oczach, tak jak on, bo miał takie klapki na oczach, ale widać, zobaczył, że biznes mu się tam zaczyna powoli sypać, że ta A V, te A V R-y to jest, to nie jest przyszłość, że biznes upadnie i zaczął zajmować się S T M-ami. Film jest stary, trzy lata temu, także widzicie, bardzo rzadko, znaczy ja nie zaglądam na jego stronę, po prostu YouTube mi podstawił ten film, a że wydało mi się to ciekawe, bo jak zobaczyłem S T M, to powiem wam od razu moje odczucie. Zrobił coś, co jest i jeszcze chce za to kasę. No i się pomyliłem. Zrobił coś użytecznego, znaczy czy on osobiście, raczej nie, jego brat prędzej, bo raczej on się zajmuje S T M-ami, a ten widocznie musi się zajmować. On się dopiero uczy.
No i dobrze, byle szybciej niż nasz pusty prezydent, który podobno się uczy cały czas, tylko ta szybkość jego nauki jest żenująca. Tu mam nadzieję szybciej będzie się uczył, bo może coś ciekawego stworzyć. No, jak na razie stworzył coś ciekawego, tylko no niestety, jak to się mówi, na papierze. Naturalnie, no, obejrzyjcie sobie cały film. Najprościej szukać to po, po tym haśle S T, M K S T M Prog w YouTubie. Szukajcie pod tym hasłem, znajdziecie ten film. No i tak, jest to darmowe. Byłem zszokowany. Nie wiem, czy tu nie ma otwartej strony. No tak. Program jest darmowy. <laughs> Głupie sformułowanie, że tylko do celów niekomercyjnych. To oprogramowanie służy tylko do wgrywania softu, więc nie ma szansy, aby w jakikolwiek sposób udowodnić, że ja korzystałem do wgrywania softu z tego jego programu. Nie ma takiej możliwości. Poza tym yy, mogłem, mogę soft sobie, nawet jeżeli by on wstawiał tam jakieś sobie znaczniki, cudawianki, dałoby się to oczywiście wykryć, można to przebadać. Nie widzę sensu, bo wystarczy, że swój komercyjny projekt, mogę tego programu używać przy uruchamianiu, a finalną wersję wgrać yy, przy użyciu softu oferowanego przez S T M A i nawet śladu, śladu żadnego nie będzie, że wcześniej z tego korzystałem. Także jest to, no, no nie wiem po co to napisać. To jest taka sama głupota jak opłata za WinRara, tak? Y, ogólnie spodoba mi się ten, y, ten soft. On, powiedzmy tak, w zasadzie on jest niepotrzebny, bo wgrywać to ja mogę sobie soft bez użycia y, żadnych tam, bez użycia w ogóle żadnego no, softu, powiedzmy obcego, korzystając z tego trybu D F U, czyli y, przez przeciągnięcie ikonki. Biorę sobie plik y, bin, ikonkę przeciągam do y, urządzenia tworzonego przez programator i temat załatwiony. Może, może nawet warto to pokazać, ale już w osobnym filmie, bo na tą chwilę nie jestem przygotowany, kamera nie jest włączona, ale przygotuję taki soft, żeby pokazać, że to jest możliwe. Ja z tego korzystam, gdy robię dla jakiegoś klienta soft, on u mnie obejrzy, wszystko ładnie działa, No jedno urządzenie wiadomo zawsze zostaje u mnie, drugie ma klient, testuje, wykryje jakiś błąd albo chce jakąś zmianę wprowadzić, to żeby nie walczył z programatorami, jakimś tam soft, coś tam instalować, to po prostu ja mu wysyłam bina, a on sobie przeciąga ikonkę, czy tam jakimś Total Commanderem kopiuje plik, który mu przysłałem do urządzenia, jak ono się tam nazywa w tym S T Linku. Mam akurat S T Linka podłączonego, więc będzie to widać. No już kojarzę, że to jest nazwa, na przykład jak to będzie Nucleo, to będzie to nazwa na przykład Nucleo, coś tam. Mam podłączone teraz Nucleo C zero trzydzieści jeden i o. I wystarczy teraz plik bin, nie może być to hex, bin, przeciągamy tu, kopiujemy tu, czy tak jak mówię, otwieramy sobie tam w menadżerze urząd-, znaczy nie menadżerze urządzeń, tylko otwieramy ikonkę, komputer, tam sobie wybieramy to, to nasze, nasz programator i ko-, przeciągamy ikonkę. Czyli generalnie jak początkowo oglądałem ten film, bo obejrzałem do końca, on jest, to, to co on stworzył, jest niepotrzebne, ale ma dwie przyjemne cechy. Po pierwsze, bada mikrokontroler, do którego wysyłamy, jaki jest typ, a ten, na który soft stworzyliśmy, i informuje, że chcemy wgrać nie na to, do czego soft był przygotowany. No to jest dobre, można uniknąć pomyłek. Druga rzecz, że to się z naszym tu środowiskiem no, konsoliduje, ale jest mały problem. No dziś jest niedziela, więc nie sądzę, aby ktokolwiek mi, chociaż handlowa, ale wątpię, żeby ktokolwiek mi odpowiedział. Będę pisał do Atnel-a w tej sprawie. Po prostu wywala mi błąd i niestety nie mogę przetestować, na ile to byłoby użyteczne. O proszę. No mamy błąd i kicha. Więc szkoda, bo przyznam, że czasami jest tak, że robiąc małe zmiany w sofcie, no to jest trochę te, no faktycznie te ładowanie tu przez e, tą opcję, no jest trochę, powiedzmy, czasochłonne.
Yy, według tego, co, co tam ten Mirek mówi, działa to dużo szybciej. No i, no i to by mi się podobało, bo nie zawsze jest potrzeba, aby yy, używać debugowania. Jak zmieniamy coś tam, na przykład tekst tylko jakiś zmieniłem, czy umieszczenie tekstu, kolor i chcę zobaczyć, czy wszystko w porządku, to po co mam używać debugowania, co trwa dość długo, zanim to wszystko się tam uruchomi. Prościej wysłać tylko sam soft. Tak jak mówiłem, można to zrobić tymi ikonkami, ale to oznacza, że muszę sobie na przykład otworzyć takiego, powiedzmy, Total Commandera i teraz wejść do projektu i nie mamy bina, tak? Trzeba więc ustawić, aby ten bin się nam pojawiał. No i teraz, żebym nie dał tu ciała, gdzie to się ustawia, generowanie tych plików, bo domyślnie jest generowany tylko, tylko elf, natomiast można w ustawieniach, o to może w ustawieniach kompilatora lepiej szukać. Ja tak chyba szybciej będzie, jak przelecę tak każdą opcję. No jak coś się robi rzadko, to, to później jest ten problem, że nie pamięta się gdzie. O, no jest. I tu sobie ustawiamy, żeby generował heksy, żeby generował nam biny. Możemy też ustawić sobie S-rekordy. Jest to dużo lepsze niż IntelliHex. Chyba gdzieś to omawiałem, jakie są różnice między IntelliHexem a S-rekordami. No i teraz zrobię kompilację i tam w katalogu nam się powinny pojawić pliki poza elf, jeszcze rozszerzenie bin i hex.
Może sobie nie odświeżył, bo pamiętam, no tak, to odświeżenie tu nie zawsze działa. Mamy bin, mamy hex, jak widzicie, i tego hexa można teraz przerzucić. No tu mamy to pod ikonką. No jest pewna też taka wada. Za każdym razem jest robiona kompilacja. Nawet jeżeli i tego te, ten soft y, z Atnel-a nie rozwiązuje. Jeśli mam na, chcę na przykład zaprogramować dziesięć płytek, za każdym razem będzie kompilowany program. Do takiego czegoś już te atnelowe wynalazki się nie nadają. Lepiej zrobić to tak jak to, o tu wygenerować sobie tego bina i tego bina tu przerzucać, czy skorzystać z heksa i używając narzędzi od S T M-a tego heksa wgrywać do procka. No ale co, no spodobało mi się, nie działa. Zobaczę, co tam Atnel mi na to odpowie, czy w ogóle odpowie, jak traktuje klienta. Pożyjemy, zobaczymy. Czas pokaże. Jeśli, jeśli to będzie wszystko ładnie działać, to na pewno zrobię film o tym, że, znaczy popróbuję to w ogóle, jak to funkcjonuje. Jak będzie wszystko ok, to pojawi się film, no i kolejny polecany program, nie kanał, nie firma, nie, nie czasopismo, tylko polecane oprogramowanie. No to na pewno <laughs> byłoby dość ciekawe, bo generalnie, jak wspominam, zawsze na, nie lubię tego człowieka i generalnie no, na niego zawsze narzekałem, ale to może się zmienić. No jak widać, opadły mu te klapki A V R-owe na oczach, czyli jak widzicie, najwierniejsi ludzie, którzy niczym jak, jak uwielbiają tego prezesa Kaczora, to jednak też potrafią zmienić zdanie. To tyle w tym filmie i do usłyszenia.